Cześć, witam Was wszystkich, nazywam się Emilia i będę Wam mówić o romansowaniu dla opornych. Troszeczkę te fonty się rozjeżdżają, ale trudno, to jest tylko jedyny slajd, jedyny, gdzie to będzie dla nas jakimś problemem. A nie ma tam napisane nic, czego byście już nie wiedzieli, mianowicie, że jest to prelekcja pod tytułem Romansowanie dla opornych. Co to oznacza? To znaczy, że tutaj nie dowiecie się o tym, jakie są najlepsze sposoby na granie takich wątków, jak najwięcej z nich wyciągnąć, jak można używać...
Widzisz tą taśmę tam na podłodze?
Tak, mam tam stać. E, tak sądziłam. Dobrze. Więc e, nie dowiecie się tutaj, jak najwięcej wyciągnąć, jak użyć najbardziej różnorodnych metod, żeby odegrać ten wątek super wiarygodnie. A i tak muszę tam wciskać guzik. E,
Możesz ruszać się w prawo, ale nie w lewo.
dobrze.
Tam masz jeszcze y, pilota.
Pilot? I on działa?
Powinien. Nie działa. Dobra.
Ale bo ta prezentacja może nie jest wyrzucona czy coś.
No.
Jak się robi, żeby była bardziej prezentacja? Uda się, tak?
F jedenaście.
W prawym dolnym rogu ten środkowy guzik. Albo kontrol L.
Dobra, nieważne, będziemy tak oglądać, wszyscy wiedzą, o co chodzi. Dobrze, więc... Yy,
To bez takich, tak?
działa. Więc to jest prelekcja o tym, że nie wszyscy potrafią grać wątki romantyczne, nie wszyscy chcą. Niektórzy się ich boją, podchodzą do nich ostrożnie, zastanawiają się, jak to zrobić, żeby naj, jak najmniej na tym ucierpieć. I właśnie o tym jest ta prelekcja. Jeśli chodzi o to, czemu mówię o tych wątkach romantycznych, dlatego że to jest moja największa pasja, e, pisanie tego, projektowanie, odgrywanie i tak naprawdę mam wrażenie, całe moje życie larpowe skupia się wokół romansowania w postaci. Albo jako twórca. Więc pierwsza moja rada, e, poznaj mnie, czyli poznaj tego gracza, z którym będziesz to grać. E, Czasem jest to osoba obca i wtedy jest to najważniejsze. I jak to można zrobić? Przed grą wiesz, wiesz z kim to grasz, podejdziesz i hej, to jestem ja, gramy razem tą sprawę, ten wątek, gram tą postać. Osoba powie, o fajnie, fajnie, cześć, miło cię poznać. I to już jest pierwszy moment, kiedy nie jest to już taka zupełnie obca osoba. Bo tak naprawdę im bardziej zmniejszymy dystans, chociaż trochę, tym mniej będziemy się krępować. Jeśli nasza pierwsza interakcja z osobą ma być dopiero na larpie, to jest dużo większy między nami dystans niż jeśli już będzie okazja poznać się wcześniej. Nie wiem, czy znacie z Disneya. Mam nadzieję, bo tu będą potrzebna trochę wiedza. I to jest ta scena, kiedy oni się dopiero pierwszy raz poznają, widzą się i tak się obskakują śmiesznie dookoła, starając się wyczuć mniej więcej co i jak. I troszeczkę tak jest z osobą, którą dopiero poznajemy i będziemy razem grać wątek romantyczny. Nawet, nie wierzę, że to mówię publicznie, ale wiecie, stalkowanie na Facebooku jest okej. <laughs> Pomaga nawet, wiecie, jak wiemy, z kim gramy nazwisko, włączyć Facebooka, zobaczyć twarz tego kogoś, żeby mieć jakiś pierwszy już komunikat o tej osobie, żeby jakkolwiek ją sobie oswoić. Można sobie zobaczyć, yy, jakich mamy wspólnych znajomych, można zobaczyć, w jakie larpy grywa, można zobaczyć, skąd pochodzi, kiedy ma urodziny, jaki ma... Przepraszam, idziemy dalej. Dobrze. E, ustal granice, czyli kiedy już tego kogoś poznamy, to możemy z nim porozmawiać. Jeśli już kogoś znamy, rozmawianie będzie łatwiejsze. To jest trudne, komunikowanie się przed larpem na takie tematy. I nie zawsze możliwe, bo czasami uczucia fajnie, kiedy są niespodzianką. Druga strona ich nie wie, więc nie chcemy pójść do gracza i z góry powiedzieć, a wiesz, bo moja postać to właśnie będzie w tobie zakochana, będę robić dla ciebie rzeczy, co mogę robić? Ale są sytuacje, gdzie gramy parę, gramy małżeństwo, gramy jakiś romans i wiemy, że ten wątek tam jest, obie strony to wiedzą. I wtedy warto jest powiedzieć, słuchaj, co jest dla ciebie okej? Czy, bo, albo w drugą stronę, wiesz co, jak, bo czasami czujemy się skrępowani, pytając, ej, a mogę cię wziąć za rękę, nie? Bo czujesz się jak krypol. A, ale powiedzieć, wiesz co, jak coś, to trzymanie mnie za rękę jest okej. I prawdopodobnie druga osoba nam wtedy powie, dla mnie też jest okej. I mamy już jakiś komunikat i uwierzcie, naprawdę o wiele łatwiej jest wtedy zrobić coś na grze, jeśli wcześniej usłyszałeś, tak, to jest okej. Odnosić do różnych rzeczy, można to wykorzystać w, różnym, w różnych tematach. E, na przykład, zrobimy z tego, proszę bardzo. E, tak, chodzi o to, że różni ludzie mają różne granice i e, należy oczywiście je uszanować, a wcześniejsze ustalenie ich jest bardzo, bardzo pomocne. Albo nawet przećwiczenie niektórych rzeczy, jeśli możemy sobie na to pozwolić. E, na przykład e, gra D osiem. Wiedziałam, że będę grać dosyć intensywne relacje i z graczem wcześniej stwierdziliśmy, ok, przećwiczmy sobie rzeczy. Czyli na przykład, to może zabrzmieć źle, ale dobra, przywal mi, serio. Zobacz, że mnie to nie boli. Że o tak, nie, za słabo, dawaj jeszcze raz. Widzisz, do tej granicy nie musisz się martwić, że coś mi zrobisz. I troszeczkę jest na tej samej zasadzie, że sprawdźmy sobie, ej, okej, jeśli na przykład trzymam cię, obejmuję, czy to jest dla ciebie komfortowe? Tak. Okej, dobra, idziemy z tym dalej w takim razie. E, tutaj chyba przy tym temacie też, że jeśli jest, nie jest oczywista ta relacja dla drugiej połówki, to możemy my jako gracze, powinien to zrobić mistrz gry, ale zadbać o swój własny komfort i upewnić się, że na warsztatach będzie wszystko powiedziane. Jeśli myślicie o tym, żeby kogoś zaliczyć w rogu sali, zapytajcie, przepraszam, jaka jest mechanika seksu, nie było. Wiem, że, że to może być dla was czasem krępujące, żenujące i jak ludzie na was popatrzą. Byłam w tym miejscu, kojarzę to spojrzenie, jest do zniesienia. Dobrze, idziemy dalej, ale pamiętajmy o strefie komfortu. Bardzo ważna rzecz, to, że gramy e, romans, to, że gramy małżeństwo, nie znaczy, że dostajemy automatycznie prawo do wchodzenia w czyjąś strefę komfortu.
To, że jesteś, gracie parę, nie sprawia, że o mój Boże, jak ja mam zagrać małżeństwo, będę musiał dotykać tej laski, a ja się tak wstydzę i pocą mi się dłonie. Otóż niekoniecznie. Można to robić w zupełnie inny sposób niż kogoś fizycznie napastować. Można kogoś na przykład w sytuacji, kiedy potrzebuje wsparcia, objąć, ale grać razem małżeństwo, wyraź to w inny sposób. Mów miłe rzeczy, wyraźmy to tymi takimi mniej inwazyjnymi metodami. Na przykład syrenka Arielka totalnie przechodziła wszelkie granice komfortu, pochylała się nad ludźmi zdecydowanie zbyt blisko i nie komunikowała rozmową swoich potrzeb. Dziwię się, że się jej nie zredował, ale powiedzmy, że my, jeśli mamy taką możliwość, to ten kontakt ograniczmy do momentu, w którym możemy ograniczyć do momentu, w którym on jest potrzebny. Czyli kiedy chcemy kogoś objąć, pocieszyć, kiedy chcemy go wziąć na rękę, na zasadzie odciągnąć od kogoś innego, ale nie musimy, nie kojarzmy z tym, że no nie, no to skoro gramy parę, to już będzie trzymanie za ręce, no trudno, nie? Biorę rękawiczki, żeby się nie zapocić i tak dalej. Więc tak, tak jest. Scena. To jest bardzo fajna rzecz, o której możecie pomyśleć. Za szybko idę przez tę prezentację. Będę mówić wolniej. Scena. Scena to jest coś, co pozwoli nam mieć kontrolę nad grą, nad tym, co się dzieje. Jeśli o czymś sobie pomyślimy i zaplanujemy, to wtedy będziemy spokojniejsi o to, co w zasadzie się dzieje. My będziemy mieć więcej komfortu i bardziej panować nad sytuacją i wtedy łatwiej jest robić pewne rzeczy, jeśli postępujemy według jakiegoś swojego scenariusza. Tutaj się trochę steering włącza, czyli kiedy my jako gracz planujemy działania naszej postaci. Ale wątki romantyczne, często nie pamięta się wszystkiego, co się działo, że tutaj razem obok siebie siedzieliśmy, coś. Można sobie grać różne rzeczy, ale pomyślmy, zróbmy razem coś ładnego, coś fajnego. Zaplanujmy scenę, która nawet jeśli będzie to jedyna interakcja na larpie, albo jedna z niewielu, będzie świetna. Zwali drugą osobę z nóg. Będzie super romantycznie. Czyli e, idziemy na larpa i myślimy, tak, tak, wezmę buteleczki, poduszeczki, będzie klimat, no nie? Pięć prezentów, każdy w ogóle inna tematyka, laurki, by nie, pa, taka scena będzie. Tak, śmiej się, jasne. E, <laughs> wiem, że ci się podobało. E, i, <laughs> I chodzi o to, że ta jedna scena, jeśli larp trwa sześć godzin, ta scena trwa pół godziny, zostanie w mózgu i myślicie, Boże, jaki to był dobry wątek romantyczny. Bo taka, taka rzecz tam się zadziała i to będziemy pamiętać. I to wam też pozwoli, że macie nad tym kontrolę, pomyśleliście sobie fajnie, wykonaliście tą scenę, okej. Nie myślicie sobie wtedy, że, że, że w jakiś sposób was gdzieś poniosło, tylko tak, ja to zaplanowałem jako gracz, że moja postać to zrobi. Bezpiecznie. Jedna dobra scena, nie? I laska jest twoja.
Dobra, rzeczy razem. Czyli robimy rzeczy e, jako para na larpie. Jak można odgrywać to, to nie trzeba tylko siedzieć i sobie prawić komplementów. Chcesz, żeby ktoś czuł się, że gracie parę, gracie romans, włączaj go po prostu w swoje wątki. Czyli jeśli szukasz medalionu na grze, e, na pewno byliście na grze, na której szukaliście medalionu, nie oszukujmy się. I jeśli szukacie medalionu i to nie jest tak, że w takim razie musicie siedzieć ze swoją żoną i głaskać ją po ramieniu, tylko mówić, hej, szukam medalionu, chodź poszukamy medalionu. I w ten sposób to sprawia, że ta osoba czuje się wzięta pod uwagę, że ma wrażenie, że gracie razem wątek romantyczny, bo jej ufasz, bo po, jakiś poświęcasz jej czas, bo dajesz, dzielisz się z nią swoją fabułą, a równocześnie nie wymaga to od ciebie żadnych przekraczania granic, żadnego zbytniej bliskości, żadnego, żadnych wielkich deklaracji. Więc jest to coś, co możesz robić razem z kumplem, z matką, z siostrą, z kimkolwiek, ale że macie pisany wątek romantyczny, to pomoże ci go zagrać bez jakiegoś tam dyskomfortu. Więc róbcie razem rzeczy i to sprawi, że te rzeczy będą miały, dawały wam dużą frajdę, że będą nabudowywały waszą relację, podbudowywały i że może wynikną z tego jakieś dalsze fajne sceny związane z, z tym, że będziecie je przeżywać wspólnie i to wzmocni jakąś waszą więź waszych postaci. Jedziemy dalej. To jest iluzja. Mianowicie postarajmy się stworzyć przed grą iluzję tego, że nasze postaci naprawdę coś łączy. I jak to można zrobić? Tu będzie szybki przykład. Najpierw będzie obrazek. E, wszyscy, nie, nie wszyscy, no ale większość kojarzy prawdopodobnie ten fragment z Tarzana, kiedy jest sekwencja scen, one trwają czterdzieści sekund i to są różne przeskoki. O, tu sobie poczyta książkę, tu sobie hamakują, zabrał ją, będzie mówiła po małpiemu i tak dalej. I to wszystko sprawia czterdzieści sekund i wierzymy, że oni naprawdę super się zdążyli poznać, zakochać w sobie. Dalsza część filmu, że, uwaga, spoiler, ona zostaje dla niego na wyspie, jest legitna i wszystko nam się zgadza.
No i koniec.
I właśnie, e, właśnie te, o to chodzi w tej naszej e, tworzeniu iluzji. Wymyślmy sobie pięć, pięć, może, pięć różnych wspomnień. Byliśmy tu, robiliśmy razem to, tam, tam, dziękuję. Oczywiście fajnie, kiedy karta nam tego dostarcza, ale różnie bywa. Wymyślmy sobie na przykład nasze wspólne powiedzonko. Jakieś tam.
W rzeczy samej.
Dlaczego nie?
Tak, że zawsze używamy tego samego określenia albo używamy go ironicznie, mówimy do siebie kotku, ale wiemy, że to jest takie ironiczne kotku, <laughs> wiesz, kotku, ale ludzie są, którzy tak mówią, la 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 i tak dalej. Czy jakiś gest na przykład, e, typu zawsze, kiedy jest mi smutno, na przykład, nawet kiedy jest ci smutno, to robię ci punkt w nosek. I to już sprawia, że na larpie mamy rzeczy, które są swoje, nasze, wspólne. E, I jest dużo takich rzeczy, które możemy w ten sposób robić, na przykład e, na miasta Bozecho sobie użyję przykład, że kiedy, że jest para, która ma, gdzie mężczyzna inaczej określa kobietę, kiedy jest, są w zgodzie, a kiedy ona się na niego złości, to mówi na nią w inny sposób. I jakby to też jest fajna rzecz, której można sobie użyć na grze. Czy na przykład jest motyw w dużej ilości scen w deszczowej pogodzie, kiedy on nosi za nią parasol, więc na larpie już taki detal gdzieś może się pojawić, może coś tam zmienić. Są też na przykład jakieś takie running joke'i, nie? Które gdzieś tam sobie y, się rzuca i które już sobie tak lecą i pojawiają się między tymi postaciami i to wtedy one sprawiają, że, że te dwie osoby gdzieś tam można to ciągnąć i kontynuować i zawsze dobrze się bawić. My rodzinnie na Mirze, kiedy graliśmy rodziną, mieliśmy y, taki żart o takiej naszej jednej kozie, która gdzieś tam się gubiła i przygody tej kozy przewijały się przez całą grę tak naprawdę, gdzie ona się znajdowała, gdzie się nie znajdowała i to właśnie w bardzo fajny sposób zacieśnia relacje. To chyba tyle, jeśli chodzi o tworzenie takiej iluzji. I to zajmuje naprawdę, może nie czterdzieści sekund jak w Tarzanie, ale w pięć minut jesteście w stanie stworzyć e, związek, relację, która nie opiera się na tym, że, na, że, że nie wiem, właśnie trzymacie się za ręce ciągle, tylko wystarczy, że powiecie do siebie jakieś odpowiednie słowo, zdanie, skojarzenie, wiecie, wiecie, typu Avengers, to zupełnie jak w Budapeszcie, nie? I nikt nie wie, co się stało w Budapeszcie, ale to i tak sprawia, że gdzieś relacja między postaciami wydaje się jakaś taka bardziej bliska. Okej, tu niestety czcionki, nie? Ale i tak wygląda spoko. E, rozmawiajmy! Ale nawet nie wiecie, jaka ona była taka z powywijanymi. Była bardzo romantyczna ta czcionka. E, I to cztery minuty, a jestem na końcowym okresie, jest świetnie. Więc
Więcej running joke'ów.
rozmawiajmy. Na czym polega rozmawiajmy? Na tym, że wbrew pozorom, i to może być niepopularna opinia, że, im, że na przykład po grze, nie w tą stronę, nie uciekamy. Że wydaje się, że nie, to jest jakieś takie niezdrowe, jeśli z kimś gramy romans, a potem siedzimy i się tym razem jaramy, tylko się nakręcamy, yy, przekraczamy jakieś granice, nasza postać, coś. Ja tak nie uważam. Uważam, że wręcz przeciwnie, jeśli ktoś zagrał z nami to super romantyczne coś, my mamy wyrzut endorfin i ten ktoś znika na schodach, zostawiając bucik, bierzemy ten bucik, zabieramy go do domu, puszczamy muzykę. <laughs> I ona nam się kojarzy, wiecie, już z tym wątkiem. I, i później na przykład rysujemy sobie fanarty tego bucika. I mamy taką później naszą e, larpową skrzyneczkę i trzymamy tam ten but. Co jakiś czas go nakładamy, robimy, mm, i, i to się dopiero robi dziwne, nie? A, a
Dobra, każdy z nas był na takim larpie, no.
każdy z nas ma takiego buta. I oprócz mnie, <laughs> ja nie, ja nie, ale wy na pewno tak. I a co, co innego, kiedy te endorfiny, które mamy, te wszystkie uczucia, te serotoniny, wszystko co nam tam, wszystkie neuroprzekaźniki, które nam wywaliły pod sufit, użyjemy jakoś sensownie, bo one będą, prawdopodobnie. Jeśli się wkręcimy, imersja, wczujemy, wyjdą z tego fajne rzeczy satysfakcjonujące, są. I wystarczy przekuć je dla naszego mózgu w coś racjonalnego. Czyli nie, to nie jest tak, że się zakochałem i stąd, tylko idziesz sobie do gracza i mówisz, wow, ale to była super gra, zrobiliśmy fajne sceny, nasze postaci ekstra ewoluowały i tak dalej. I wtedy przekuwamy to w satysfakcję z gry, z przyjemność z grania, z, e, w dobrą zabawę z drugą osobą, gdzie razem tak jakbyśmy się bawili, wiecie, lalkami i patrz, o mój Ken idzie do twojej Barbie i tak dalej, nie? Nie? Chodzi o to, że dobrze się bawimy i wtedy dla naszego mózgu jest uzasadnione to, jak się czujemy, te wszystkie emocje i też rozmawianie pomaga oswoić rzeczy, że to się nie staje taki niezręczny temat, który ciężko poruszyć, no bo o Jezu, pocałowaliśmy się na tym larpie, nie? Tylko nagle to staje, ej, to była fajna scena, nie? No, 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 fajnie, że to sobie ustalamy wcześniej, że możemy, bo inaczej, no, na mechanice, no, no, to wiecie, o co chodzi, prawda? Ustalamy sobie rzeczy. I to jest fajne. I to, że to wszystko ogadamy, pozwala to sprowadzić do takiego bardzo normalnego, racjonalnego poziomu, gdzie to jest tylko, e, tylko gra, gdzie to są tylko sceny, gdzie to są postaci, gdzie rzeczy zaszły między naszymi postaciami. I to jest, to jest super bardzo pomocne. I tutaj w sumie, w sumie mam jeszcze minutę, więc mogę sobie pozwolić na y, osobistą historyjkę pewnego super romansu. Mianowicie, wyobraźcie sobie, że przez dwa lata gracie ten sam romans. Y, sześć larpów po kolei. Więc to trzeba naprawdę stosować różne metody, żeby jakby nie oszaleć, nie? Y, I to jest właśnie na przykład to, że siedzisz i ktoś myśli, nie no, porąbało po prostu, siedzą i gadają o tym, ale to były, wiecie, chyba ktoś za bardzo się to wkręcił. Nie, mianowicie kiedy planujemy, dobra, to mam pomysł, taki łuk fabularny, te dwie postaci, one teraz jeszcze będą okej, to ta relacja będzie się nabudowywać, to w tym odcinku, pod koniec następnego jednak się pokłócą i zobaczymy, co wyjdzie w trzecim. W ten sposób stajemy się reżyserami tego i trochę łatwiej wtedy, znaczy i to całkiem wtedy naturalnie, fajnie idzie, po prostu. I tak samo można wtedy omówić sobie przy takich jakichś kwestiach sobie omawiamy. Okej, dobra, to jest okej, to jest nie w porządku. Czasem możesz y, skończyć w momencie, w którym, kurde, jak się siadło na kolana, wiesz co? To są rysunki święte, tak jak święty Mikołaj, czy bardziej jak para, no nie? I, i tak to się, to się zdarzyło. Mam konwersację ze zdjęciami świętego Mikołaja. Czy żałuję? Nie. Także <laughs> to wymagałoby zgody z drugiej strony, nie wiem.
Opublikuj to.
E, tak, w każdym razie dziękuję Wam bardzo za to, że mnie wysłuchaliście. Mam nadzieję, że osoby, które zastanawiały, czy naprawdę to jest, że to jest takie straszne i tak bardzo godzi w moją prywatną strefę i tak bardzo czuję się z tym nieswojo, pomyślą sobie, okej, da się to zagrać w taki nieinwazyjny sposób, który sprawi, że będziemy się dobrze bawić, że mogę eksplorować nowe pola bez przekraczania swoich granic, tych, których wcale nie chcę przekraczać. Dziękuję Wam wszystkim.